I wydaje mi się, że trzeba tutaj... Są wszyscy, halo?
Halo, halo, słyszymy się?
Wydaje mi się, że trzeba porozmawiać tutaj o pana działce, panie Damianie.
Halo.
Bo
Dokładnie, bo nie możemy tutaj żyć bez
No.
ogólnie tutaj musimy działkę tutaj chyba, nie?
działki.
Trzeba sobie kupić. Mi się wydaje.
No.
No, to z działką tutaj do pana Skurcza. Panie Skurczu.
Tak. Dobrze, panie Damianie. W czym będzie się specjalizowała pana działka?
Przerywacie, przerywacie.
Oj, przepraszam.
Ale jeszcze bym jeszcze musiał... Bo chyba będę razem mieć z tym, z panem Herbatą działkę razem.
Mhm. A, dobrze.
Ale nie, to ogólnie homoseksualistyczne, tylko para kobiety i mężczyzny mogą mieć razem działkę. A inne pary będą uznawane za homoseksualne, jeżeli mieszkają razem.
Nie, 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 ale czy będziecie spać razem?
To mam nadzieję, że się rozumiemy.
No dobra. No tak.
Znaczy, możecie kupić działkę. Oj, jestem już.
Czyli możesz rozmawiać, ale możesz rozmawiać, tak?
Tak, tak, tak. Oj, nie, przepraszam, wróciłem.
Dobrze, proszę usiąść.
Spadłem.
Nie, nie macie, nie macie.
No, no właśnie. Znaczy, generalnie są problemy.
Znaczy się, ogólnie tutaj są triki magiczne, panie Damianie, na tym serwerze się dzieją. Tutaj ludzie znikają czasami. Jak pan widzi tutaj właśnie na tym przykładzie, ludzie znikają, pojawiają się.
To przez dziurę.
Znaczy Bóg dziury ogólnie takie rzeczy nam tworzy tutaj.
No właśnie.
Czasami nam postawi kamień przed nogami, a czasami da bukiet kwiatów, jak to się mówi.
Dlatego musimy składać ofiary.
Właśnie widzę.
I trzeba się modlić.
Dokładnie. Dobrze, wróćmy do tematu działki. Panie Skurczu, przy tej...
Przepraszam, nie, bo ja znowu spadam, ja znowu spadam.
Rozwinąć ten temat, bo pan tu się zajmuje działkami.
Zaraz, zaraz spadnę do was.
Kurwa, skurwysyny.
O, wróciłem. Halo, halo?
Jest, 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 słuchajcie, słuchajcie.
Oczywiście.
Dobrze, wróćmy do tej działki.
Dobrze, panie Damianie. W czym będzie specjalizować ta działka? Dlaczego będzie panu potrzebna? Może jakiś, jakby powiedzieć...
Do mieszkania, jakiś biznes, coś takiego?
Tak, biznesy, mieszkalna.
Właśnie do mieszkania, żeby wiesz.
Tylko mieszkalna? Czy też takie biznesy?
Dobrze.
Będziecie kręcić jakiś sklep? Nie sklep.
Nie wiem sobie, chyba też sklep i mieszkanie. Pewnie tak.
A czym się będzie specjalizował ten sklep?
Nie wiem, o sprzedawaniu chyba itemu, na przykład, nie wiem, kilofu czy i tak dalej.
Taki górniczy, tak?
Narzędzi, tak.
Tak.
A, sklep górniczy.
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
Narzędzia, takie górnicze narzędzia.
Tak.
Ja to muszę zapisać.
Bo ogólnie był już taki jeden biznesmen już taki był, który chciał właśnie taki sklep górniczy zrobić, ale mu nie wyszło.
Mhm, mhm.
Czy jakieś jeszcze większe szczegóły?
To musiał jeszcze...
Czy jak duża ma być działka? I gdzie ma być, jakie umiejscowienie?
Dokładnie. Czy będzie homoseksualna ta działka?
Właśnie.
Nie.
Nie będzie, dobrze.
Dobrze.
Czyli w pojedynkę pan będzie mieszkał, dobrze.
A czy będzie tam wychodek? Wie pan, że musi tam być wychodek.
Ale wychodek musi być akurat w każdej działce.
No to tak będzie.
Dobrze, dobrze.
Dobrze. Bo ogólnie to jest higieniczne, nie? Bo to ogólnie dbam o higienę. Ale wychodek musi być na pierwszym piętrze.
Kurde, czyli wydaje mi się, że... Nie, ja muszę wstać. Wydaje mi się, że ta działka będzie ogromna dosyć. Będziemy potrzebowali dużej siedziby. Ponieważ ten sklep górniczy nie może być za mały, co nie, panie Damianie?
No tak.
Musi być duży i musi dobry obrót być.
A wie pan, Damian, że mamy tutaj gildię górniczą w pobliżu, którą ktoś musi tutaj, jakby to powiedzieć...
Mhm. Opiekować?
Nie, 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 musi ich tak jakby nawadniać, ja myślę, że nawadniać.
Dokładnie. Nie, opiekować, opiekować się, pracować, opiekować się, nawadniać, plony sadzić.
Zasobi, nie, jakby to powiedzieć, no po prostu musi dawać rzeczy do tej gildii, znaczy musi je tak jakby zbroić tą gildię.
Musi dawać siebie samego.
A to nie, bo to trochę homoseksualne jest. A homoseksualność jest karana tutaj.
A to też prawda.
Nie, panie Damianie, proszę, proszę wstać, proszę podejść do mnie.
To prawda.
Czy widzi pan tutaj ten stryczek? W sumie trzy.
Mm.
Wie pan, kto tam głównie trafia?
Tak. Kto?
Mężczyźni homoseksualni.
Hmm.
To jest ogólnie przestroga. Dla ludzi homoseksualnych. Dobrze, możemy wrócić. No nic, panie Damianie, czyli jak dużo ma być ta działka w blokach, proszę mi powiedzieć? Albo w metrach?
Hmm. Nie wiem jeszcze w sumie, gdybym musiał jeszcze ten.
Zapraszam za mną w takim razie. Jak pan nie wie, zapraszam za mną.
Nie, no chodźmy za panem Mati.
Bo ogólnie mamy tutaj Urząd Miasta rozdysponował nowe tereny pod działki. Zapraszam, zapraszam. Oj, jakiś tu zamachowiec.
Oj.
Kość Kononowicza się nim zajmie.
Osama, Osama.
Dobrze. Zapraszam. I tak. Tak naprawdę ta działka będzie wolna niedługo. Tylko tej termin musi się tutaj zakończyć. Bo tą działkę jest utrzymywana, utrzymywana, ale tutaj pana Dreama nie widać. Ani widu, ani słychu, ani kukuryku, jak się mówi. I tak, tutaj na tym terenie będzie można wyznaczyć jedną działkę. Tak samo tutaj. Znaczy nie, przepraszam, tutaj nie będzie można działki wyznaczyć, ale tutaj będzie można wyznaczyć działki. Zapraszam za mną. Tak samo mamy teren pod wyznaczenie działki tutaj, te obok domu pana Kuby.
Kamby, kamby.
Bardzo bogatej osobistości. Bardzo bogatej osobistości. Tutaj też jest do wyznaczenia tej działka na dom. Zapraszam. Możemy się teraz tutaj na przykład obok Koloseum. Bardzo dobra ogólnie lokalizacja. Bardzo centrum, w sumie centrum miasta tak naprawdę. Przy rynku, dosłownie przy rynku. To jest grób. Trzeba tutaj pomodlić się. Tutaj umarł pies, trzeba się pomodlić.
Hmm.
Co tu pisze? Nic. To jest ogólnie spalona, zniszczona rezydencja pana Wiferka.
Dworek, dworek.
Hmm.
Dworek. I za tym dworkiem można tutaj wykupić sobie właśnie miejsce na działkę. Tutaj w tym miejscu.
Dokładnie.
W tym miejscu 25 na 25 kolejna działka. Razem z właśnie z podwórzem. Proszę, zapraszam. Tutaj działka będzie tutaj miała podwórze, tak samo jak dom pana Wiferka. Znaczy tu napierdolone jest jakby co. On sobie tu najebał jakiegoś gówna.
Nasrane, nasrane.
Nasrane jest jakieś gówno tutaj.
Tutaj był pomnik jebania szkoły.
To prawda, był taki pomnik.
Mhm.
Zapraszam. Albo można też sobie zainwestować na przykład w działkę tutaj inną. Inną, ale to akurat musi pan już sobie sam wybrać. Gdzie ma być ta działka?
Dokładnie.
To są propozycje od Urzędu Miasta ogólnie na miejsce dla działki.
To dobrze, to teraz mam wybierać, czy...
Może pan się zastanowić oczywiście, to jest spokojnie.
Może pan poczekać parę dni, oczywiście, ale musi pan tą działkę posiadać, no. Musi.
Tak, tak. Bo akurat posiadanie działki to jest status, tak samo jak posiadanie domu. To jest podwyższenie statusu z takiego biedaka najgorszego do kogoś ważnego. Kogoś, kto się liczy w tym mieście. Bo ogólnie biedacy się nie liczą w tym mieście, tylko zamożne osoby się liczą w tym mieście.
Bym tutaj mógł... Tutaj. Czekaj, to mam... Dobra, to teraz wybieram.
To czyli pan wybiera teraz czy później?
To teraz mogę wybrać.
Teraz, dobrze. To gdzie panu się widzi działka?
Tutaj bym mógł jeszcze.
Tutaj jakieś będzie Audi wyjeżdżało.
Tutaj?
Tak.
Tutaj dobrze. Nie, żadna Audi. To jest zachodni wynalazek.
Nie, nie. Tutaj będzie Audi wyjeżdżało, naprawdę.
Tutaj mogę drewnem zaznaczę, żeby tam było.
Wydaje mi się, że
Nie, nie, to blok przesuwamy, blok przesuwamy, blok przesuwamy o jeden.
tutaj może powstać taki archway w sumie tutaj.
Nie, blok przesuwany o jeden tutaj, odtąd się zaczyna tutaj działka.
Dobrze.
I tu może sobie pan ile chce pojechać. Tylko niech pan zważa na cenę, nie?
Tak, tak.
Mhm.
I dotąd, dotąd, dobra. Trochę blok przesunąć trochę o jeden, blok o jeden. Czekaj, czekaj. Ci tu zaznaczę ci obramówkę. Ci pomogę. O, dobra. I dokąd, i dokąd. A taki malutki, taki malutki, dobrze.
O kurwa, taki malutki?
Tak.
Proszę pana.
Takim, ale z ogrodem czy nie?
Czy się pan na...
Z ogrodem czy nie?
Bez ogrodu.
Bez?
Czy niech pan zważy na to, że pan będzie miał sklep. I pan będzie mieć wystawkę.
No właśnie, to trzeba na to patrzeć.
Ja bym powiększył według... Na pana miejscu bym powiększył. Ja bym tutaj nawet...
No bo ja...
Ja bym pokusiłbym się o to, żeby do końca tego chodnika nawet tutaj ten dom postawić.
No bo na razie niech tak będzie, bo tutaj ja...
Naprawdę.
Ale można potem dobudować.
No to...
Tak, tak. Czyli na razie taki piździk tutaj.
Czyli ile tutaj jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć na raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. 9 na 12.
O kurcze. Pieczarka. To proszę poczekać. Dobrze, czy panu styka? Koszt 5 diamentów i 45 żelaza? Najniższa cena rynkowa.
Tak. Może być.
Dobrze, dobrze.
To dobrze, ja tutaj sobie zrobię już.
Dobrze, dobrze. Tutaj tego. Kiedy pan zapłaci za działkę?
Czy no nie wiem, za 2 dni, czy no bo muszę najpierw ustawić.
Dobrze, dobrze. Ma pan termin tak 3 dni. 3 dni będzie opcjonalne. Znaczy optymalne, przepraszam. Dobrze, wtedy ja żegnam. Zapraszam wtedy na ogólny czat.